pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Let's go! Mamy to. Cześć wszystkim, to Kamikaze, witam was w kolejnym odcineczku i dzisiaj, jak mogliście zauważyć, e, dosyć odcinek specjalny, albowiem właśnie skończył się sezon dwa na dwa i jak możecie też no, na załączonym ekranie e, zobaczyć, e, skończyłem sto czterdziesty czwarty e, razem z Bartkiem, który skończył sto czterdziesty piąty, bo niestety, ale jedna osoba jest niżej, jedna wyżej, na to nic nie poradzimy. Mm, czyli technicznie jesteśmy siedemdziesiątą drugą parą na świecie, która, e, no, skończyła, e, na tym trybie, więc naprawdę super, e, osiągnięcie, no i też, e, pierwszą parą w Polsce, bo nikt oprócz nas w Polsce nie skończył tak wysoko. Także mm, naprawdę super, super osiągnięcie. Jestem z siebie bardzo, jesteśmy z, jestem z nas dwóch bardzo zadowolony. E, grałem tym deckiem, e, to tam mniejsza, mniejsza z tym, on grał, on grał lawką, tak wyglądały nasze deki. Musicie, tak sobie zob-, e, no, musicie sobie połączyć je, tak, no bo wiadomo, w dwa na dwa liczą się dwie talie, nie tylko jedna. E, I pokażę dla Was kilka gierek, em, tutaj, których zagrałem. To pokażę Wam tutaj może w pierwszej kolejności, jak graliśmy na Electro Gianta z Electro Gianta po prostu. Dobra. E, trochę przyspieszę tak, no bo, e, tutaj na razie nic się ciekawego nie dzieje, tylko, e, odpalę tych przeciwników, e, znaczy nasze deki, bo przeciwnika, przeciwników to mało ważne. Generalnie, e, celem było być, e, dosyć takim kontrolnym deckiem, spokojnym, czyli, e, na początku stawiamy sobie budynek, e, później Bartek albo ja, druga osoba tak stawia drugi budynek, rzucamy kartę od tyłu i gdy przyjdzie na to pora, no to, e, lawka przed wszystko. E, no najważniejsze, żeby nie przegrać tak na początku, nie głupio, mm, bo różnie bywało, tak czasami trafialiśmy bardzo popularnym deckiem w tym mecie była, e, Goblin Maszyna z Rune Giant, taki bez win condition deck, spam straszny, e, nie wiem, nie wiem jakim cudem to w ogóle jest, się znalazło w mecie, no ale niestety jest jak jest. E, więc byliśmy zmuszeni, e, po prostu na początku się bronić nieźle. Tutaj pięknie bowler jeszcze, zobaczcie, uderzył dwa razy, więc, e, super, naprawdę super. E, Cage, e, double cage na ewolucji jest, e, przepotężny, jeśli chodzi o obronę, dlatego że przeciwnicy, żeby się go pozbyć, muszą dać Lightninga, a jak dadzą Lightninga, to nie mają na Inferno Dragona czy na Electro Dragona, e, których mamy, mm, trochę w naszych dekach.
Bo zresztą, jak mogliście zauważyć po tych dekach, co przed chwilą pokazywałem w Battle Logu, to jest strasznie dużo tej lightningów w tym, w tym dwa na dwa. No praktycznie dosłownie, no dosłownie każda para gra dwie pary tego spela. To się przeciwnicy podali. Grają dwie pary lightningów, w tym my tak oczywiście gramy. No bo lightning to jest naj, naj, najsilniejszy spell na tym trybie po prostu. Bez, no bezapelacyjnie nawet nie ma czym tutaj mówić. Tutaj jeszcze pokażemy, jak zagraliśmy na Ram Ridery. Bo to też kolejna taka para deków bardzo popularna, czyli generalnie Gianta było dużo, chociaż może nie jakoś super dużo, ale było trochę go. Dużo było Ram Riderów, to były też bardzo popularne deki Double Ram Rider z jednym Mega Knightem na przykład i Rune Giant, tak jak ci przeciwnicy grają. Bardzo popularne były baity. Drill, Goblin Drill był bardzo popularny w różnych konfiguracjach, z poisonami, z rakietami. Czasami grali jednego drilla i na przykład wtedy do tego jeszcze jakiś Ram Rider lub właśnie Electro Giant się nawet zdarzało. Rzadziej spotykany był Graveyard, często była spotykana właśnie ta Goblin Maszyna, spam deck bez żadnego win condition, tylko Rune Giant. No Rune Giant to raczej win condition nie jest, nie? To bardziej karta taka supportująca, no ale, no ale teoretycznie na wieży idzie, tak. Um, dosłownie każdy deck grał Lightninga praktycznie, dosłownie każdy deck grał Evolution Lumberjacka, ta karta jest broken i zasługuje na potężnego nerfa, mimo że sam nią gram na jeden v jeden i no, no lubię nie grać, tak. Ładnie nim idzie, no to mimo wszystko powinien nerfa dostać. Tutaj, tutaj w ogóle ładny comeback zrobiliśmy, zobaczcie, że tysiąc trzysta H P. E, przeciwnicy mają dwa tysiące, więc w zasadzie to mamy ciężej, natomiast oni nie wiem czy mieli, tak oni grali jednego Lightninga, my graliśmy Fireballa i zobaczcie, Rune Giant skonektowała na wieżę i to już jest w zasięgu Lightninga, więc tylko do, dobiliśmy po prostu towera i, i załatwione. Co tam jeszcze było bardzo popularne? Hog Ridery, dużo ludzi grało. Mm. Właśnie lawa, lawa to jest chyba najpopularniejszy w ogóle deck ze wszystkich na tym trybie. Dosłownie każdy grał lawą. Jeśli nie grał tymi drillami, czy, czy też tym Goblin Machine spamem, który wam zaraz pokażę, o ten właśnie, nie? I tak myślę sobie, że teraz trzy deki, te trzy mecze pokażę sobie właśnie na takim, no, na zwykłym tempie i wam wytłumaczę jak mniej więcej, jak, jaki nasz był proces myślowy, jak to, jak to szło. No i teraz zobaczcie, ja jestem po lewej stronie, więc cykluję cage'a, mam na ręce. Bartek sobie na spokojnie czeka, aż przeciwnicy coś dorzucą. I oni rzucili Ram Rider, więc leci bowler na lewą stronę. I jak podleci tylko ten Royal, nie Royal, tylko ten Inferno Dragon, to albo ja dam Goblinsteina, albo on da Ja dam Goblinsteina na środku, super. Żeby tego właśnie e, Inferno Dragona resetować. Mm, W najgorszym przypadku, jeśli ten, e, ten Stein by zginął, no to mamy Dragona. I teraz, jeśli tylko przeciwnicy dają okazję, możliwość, to rzucamy oczywiście Lightningi, e, żeby skasować jednotki za większy koszt niż Lightning kosztuje, czyli ponad sześć eliksirów. Ewentualnie, żeby też obijać jednocześnie wieżę, bo na tym trybie często jest tak, że jak nie możecie się przebić, to po prostu dobijamy przeciwnika wieżę jakimiś spelami, yy, zwłaszcza takim deckiem, jaki, jaki jest nasz deck, bo mamy tylko jedną lawkę i nasz damage w ogóle polega na tym, nasz push w ogóle polega na tym, jakby nasz główny ten e, przewodni push, to jest właśnie lawka, jeden Inferno Dragon, żeby mieć jakiś support i Rune Giant, bo Rune Giant boostuje i lawę Inferno Dragona i to jest przepotężny push, więcej nie musimy dorzucać, bo jak im, im więcej dorzucimy, tym większe value damy przeciwnikom spelami, więc my tak naprawdę dajemy tylko te dwie karty. Tutaj Rune Giant jeszcze chciałem dorzucać, do, dorzucić, ale musiałem bronić, więc dam ją dopiero teraz. I zobaczcie, lawa i, yy, i Inferno Dragon są zboostowane i zobacz, zobaczcie, jaki duży damage to robi yy, na wieży w tym momencie. Przeciwnicy to tam chcieli zresetować tym fireballem, no ale niewiele im to dało, ta, ta wieża i tak jest zdobyta. Push wybroniony. No i zostało jedynie to przetrwać, więc jeden cage w defie, zaraz wleci kolejny cage. W ogóle kartą, która też się pojawia w, w praktycznie każdym decku, jest Tornado, to przede wszystkim, żebyście mieli możliwość aktyw- aktywacji Kinga, to po pierwsze, a po drugie, żeby móc odciągać te Evolution Lumberjacki, no bo zobaczcie, jakie one są irytujące, dosłownie biegają one wszędzie i no wkurwają grubo, nie? Goblinstein jest w prawie każdym decku, bo jest po prostu dobrym czempionem, najlepszym aktualnie w gierce, więc jedna sztuka przynajmniej to jest must have. Rune Giant jest prak- praktycznie w każdym decku, no chyba że gracie jakimś deckiem, który jest cyclem, na przykład y, y, Goblin Drill czy Bait, no to wtedy nie potrzebujecie. Y, Bowler bardzo często jest spotykany, bo kontruje y, Ram Riderki, te spamy wszystkie. Y, Goblin Cage jest jednym z lepszych budynków, jak nie Goblin Cage to, to Cannon, to dwa najlepsze budynki, inne budynki są niegrywalne. Goblin Curse jest bardzo ciekawą tej kartą, bo normalnie na jeden v jeden Goblin Curse jest słaby i nikt go nie, raczej nie gra. Ale tutaj na dwa v dwa, jeśli jedna osoba rzuci Goblin Curse'a, o tutaj się troszeczkę Bartek zamotał z tym Goblin Cage'em, bo dał go trochę za daleko i, i mieliśmy <laughs> malutki, malutkie komplikacje, natomiast bez problemu to i tak zostało wybronione. E, e, no, przeciwnicy dali dwa spele, a i tak czy siak, czy tam jeden spell poszedł, po prostu Ram Rider uderzył, a nawet nie wiem, no mniejsza z tym, ponad tysiąc H P to na luziku wybronione. Um, Goblin Curse ma to do siebie, że jak rzuci jedna osoba Goblin Curse'a, to wtedy, dru- to wtedy możecie po prostu, obie osoby mogą dorzucić przeciwnikom, znaczy możemy w tego Goblin Curse'a rzucić e, double strzałki i to e, boostuje damage, bo Goblin Curse, poza tym, że zamienia e, zabite jednostki w gobliny, to jeszcze, to jeszcze do tego yy, zamienia, to wtedy, to jeszcze do tego boostuje jakby karty, yy, czy damage o dwadzieścia procent. No wiecie, o co chodzi. Teraz tak, zobaczcie, na kogo trafiliśmy. Trafiliśmy na Lukasa, który nawet jak załadowało teraz ekran, to mogliście zobaczyć, miał odznakę za branie udziału w World Finals w dwa tysiące dwudziestym czwartym i Vitora, czyli dosłownie topkę, absolutną topkę światową, jeśli chodzi o competitive, o e-sport w tej gierce, więc naprawdę jak tylko zobaczyliśmy, że na nie gramy, to już normalnie gacie pełne, majtki pełne. <laughs> No i dobra, tutaj nie mieliśmy bowlera, który jest najlepszą kontrą na Drilla, jednocześnie, poza tym, że jest dobrą kontrą na, e, na Ram Rider, e, więc musiałem zastawić się Goblinsteinem, oni aktywowali sobie Kinga i my od razu, jak, jak zobaczyłem, jak zobaczyłem, że gramy na Drilla i zobaczyłem, że przeciwnicy wydali Feniksa, żeby aktywować sobie Kinga, czyli nie mieli już, zobaczcie na ich rękę, mieli tylko Firecracker do obrony na powietrze. W ogóle Lukas miał cztery spele na ręce, ale heca. <laughs> To ja mu mówię do Bartka: Bartek, słuchaj, Rune Giant jest z lewej strony. Rzucaj lawę na most. Lawa, lawa, lawa. Krzyczę do niego: lawa, Bartek, lawa. I Bartek rzuca lawę. I teraz zobaczcie, oni mają tylko to Firecracker, ja ją speluję, dali, dali Teslę, ja ją od razu też speluję. I oni nie mieli dosłownie nic na lawkę w tym momencie. Lawka full H P zboostowana na wieży, czyli co trzeci hit zadaje trzysta damage'a. Zobaczcie, co im robi z towerem. Aktywowałem jeszcze Kinga tutaj tornadem. Oni odciągnęli tym tornadem tą lawkę, żeby jeszcze mniejszy damage, żeby trochę zminimalizować ten damage. No ale byli w kropce, no zużyli tego Feniksa, tak to wykorzystaliśmy ich błąd. Wysłali nam, Witor nam wysłał well played, ciekawe, czy to było sarkastycznie. Po prostu był zdenerwowany tym, że, że akurat zużyli tego Feniksa, czy, czy faktycznie miał to na myśli. No mniejsza z tym. Też strzałki grają w praktycznie każdym deku, najczęściej dwie sztuki, bo dużo firecrackerek, Evo Dart Goblin jak, jak się rozpędzi, to zabija każdy push, nieważne jak, ile eliksiru, z ilu, no z jakiego eliksiru jest on zbudowany. Więc no strzałki muszą być po prostu, nie? No i znowu, zobaczcie, lawka, Inferno Dragon, oni chyba, na, oni chyba dadzą zaraz rakietę. No ja tutaj też, jak dali Feniksa, to wiedziałem, że oni mają tylko Feniksa i Teslę, więc dałem Lightninga, a drugiego Lightninga trzyma Bartek, więc jak dadzą Teslę, to Bartek sobie ją, o właśnie, Bartek zaraz ją zespeluje, chociaż on dał, my daliśmy we dwóch Bowlera i Goblinsteina, to był malutki błąd, bo Tak naprawdę jakby jeden z nas dał jedno, no to drugi po prostu by zespelował tą Teslę, ale ta Tesla w sumie i tak tam tego, tego, tylko tą lawę dobiła, bo ta lawa i tak miała low H P. No więc teraz już spamimy ich tak, żeby nie mieli czasu na dobicie naszej wieży, bo jak damy im za, za dużo czasu, jeśli nie będziemy atakować, no to przeciwnicy po prostu rzucą nam drill, rakieta i będziemy w kropce. No i oni się poddali, zobaczyli, że już tej wieży nie uratują, z drugiej strony jest Inferno Dragon. Do tego oni sami muszą tą wieżę zdobyć, więc to jest fizycznie niemożliwe, żeby tą wieżę, żeby to już wygrać w ogóle, więc się po prostu poddali. I w ten oto sposób ograliśmy Witora z Lukasem i w tym momencie mieliśmy już bardzo, byliśmy już bardzo wysoko. Mieliśmy jakieś trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pucharków i tak już tak poniekąd chcieliśmy grać dalej, bo chcieliśmy zrobić jak najwyższy finish, ale z drugiej strony już byliśmy bardzo zadowoleni i tak powyżej naszych poprzednich, ówczesnych oczekiwań, nie? Później trafiliśmy na Proxa z Big Fat Sheepem. Prox to jest w ogóle Polak. To jest Polak i wydaje mi się, że to jest druga najlepsza para w Polsce, która skończyła na dwa na dwa razem z, razem z Kozgonem, tutaj z Kozgonem. Tylko że chłopaki jeszcze nie wstawili na swój, na swój profil osiągnięcia, więc nie wiem, który dokładnie finish mieli. Musiałbym wejść na Royal A P I i sprawdzić, ale mniejsza z tym. Nie wiem dlaczego, ale Prox stwierdził, że zagra z jakimś kolegą z zagranicy zamiast z Proxem. A szkoda, bo z Kozgonem najlepiej mu szło. W sensie zamiast z Kozgonem, powiedziałem z Proxem. Chyba. No, no mniejsza z tym, wiecie, o co chodzi. Oni, wy zobaczcie, w ogóle mają strasznie dziwne deki. Te ich deki to nie są w żaden sposób deki metowe, nikt inny takimi dekami nie gra jak oni. Więc to był największy problem, że ciężko było ogarnąć, czym oni grają i tak się do tego dostosować, bo poza tym to ich deki nie są jakieś wybitne, nie mają lightningów chyba, dosłownie mają Poisona i Freeza, więc Lightning najlepszy spell i nie grają go z Ram Rider, co jest dziwne. Taram, no oni tutaj Freeze im ładnie siadł, bo ta Ram Rider na Freezie uderzy sobie dwa razy. Ja tego Kinga chciałem aktywować, ale nie wyszła ta aktywacja, bo, bo Inferno Dragon zdjął tą Ram Rider szybciej niż, yy, niż zdążyła przeżyć i zadać ten damage. Yy, tutaj Lightning na tego Egzekutora i Flying Machine chyba rzucę, yy, w sensie rzuci Bartek, czy nie rzuci? Powinien rzucić. O, tak jest, rzucił, troszeczkę opóźniony, bo wiedział, że oni coś dorzucą. I teraz zobaczcie tego Lumberjacka. On nieszczęsny nie skręcił tego Goblin Cage'a i dlatego ta gierka zrobiła się strasznie close. Już w tym momencie byliśmy strasznie wkurwie-, znaczy wkurwieni, strasznie tacy zażenowani tym, że no w taki sposób yy, stracić tyle H P na wieży, to to jest tragiczne. Sami zobaczycie, sami widzieliście, jak bardzo O P jest Evo Lumberjack na tym trybie, więc dosłownie każdy gra jedną, jak nie dwie sztuki tego Lumbera. No chyba że gracie lawko, tak jak my, no to wtedy może nie, ale nawet Ale nawet lawka yy, czasami gra tego Lumbera albo, albo nawet dwie sztuki. Tutaj Goblin Curse w ogóle naspamił tego strasznie dużo. Yy, <laughs> strasznie śmiesznie. Wydaje mi się, że zostawię to Flying Machine, tak jest, Rune Giant, żeby nie zrobiła damage'a. Już w tym momencie, jak mamy te tysiąc pięćset H P, to dosłownie każdy, ale to każdy gram, każdy damage, każde H P musimy zaoszczędzić na tej wieży. Przeciwnicy mają w ogóle tylko jedną Ram Rider, jeden, jedną Win Condition i Firecracker z, z takich jednostek, co mogą zadawać damage. No i więc Poison Firecracker już nam zadało pięćset H P ponad. No, coraz bardziej close. No a my zobaczcie, dalej mamy full H P na ich, tower, na ich towerze i no, byliśmy w kropce, no musieliśmy tego towera jeszcze zdobyć, więc to nie jest takie proste. Zwłaszcza, że przeciwnicy mają egzekutora w defensywie, egzekutor to jedna z lepszych kontr na powietrzne. Więc daliśmy Curse'a z Lightningiem, który tego egzekutora kończy. Zaraz leci kolejny, a nie, nie leci kolejny Lightning, bo nie mieliśmy eliksiru i ten Electro Dragon wszystkie, całą tą naszą ławkę z papsami skończył. No ale już, już jakiś comeback pomału, pomału robimy, tysiąc siedemset H P na wieży. Tutaj Bowler, widzieliście, uderzył w tego egzekutora, jednocześnie zadając damage na towerze. <clears throat> No, double cage w defensywie na Ram Rider. Nie chcieliśmy nawet ryzykować ani trochę, że, tam, że ta Ram Rider skonektuje na towerze. Oni cały czas tym poisonem nas dziubią, dziubią. To jest jedyny ich spell, więc widzieliśmy, że jeszcze jesteśmy w stanie to ugrać i jak daliśmy teraz tego Lightninga, to już w tym momencie wieża na osiemset sześćdziesiąt pięć H P to jest, to jest zasięg dwóch Lightningów, czyli jak damy dwa Lightningi, to wygramy bez względu na wszystko. A oni jednym, oni jednym poisonem tej wieży naszej nie zdobędą, więc jeden gracz musiałby dwa razy przetasować do poisona, więc tak naprawdę tylko blokowaliśmy wieżę. Ja tutaj już, Bartek ładuje tutaj już Lightninga, rzuca tego Lightninga, kończy tego towera i w tym sposobem mamy kolejnego wina i mamy już ponad trzy tysiące czterysta pucharków. No i tak do mnie Bartek mówi, że słuchaj, znaczy ja do niego mówię, nie? Że słuchaj Bartek, trzy tysiące czterysta pucharków to już jest ten poziom, na którym, na który tak no chciałem na nie, go osiągnąć, jak już szło nam tak dobrze, chociaż wcześniej zakładałem, że trzy tysiące trzysta i, będzie, i będę zadowolony. No i mówię, że możemy na tym zostać, że już możemy osiąść na laurach, już, już wbiliśmy ile mogliśmy tylko wbić maksymalnie. I jest spoko, nie? Ale do, a on do mnie mówi, że nie no, dawaj, jeszcze lecimy, jeszcze, jeszcze gramy, nie? No i trafiliśmy na, na final bossa. Trafiliśmy na dosłownie, zobaczcie, dwa trzy Luminary finish, drugi gracz sześćdziesiąt jeden czterdzieści trzy, czyli gracze bardzo, ale to bardzo dobrzy. I oni grali baitem, czyli najcięższym deckiem, na jaki mogliśmy trafić, bo my mamy double strzałki, co prawda, jedno tornado, no ale oni, ma, oni grają double Dart Goblina, maj-, gra, grają double Goblin Gang, grają double e, Goblin Barrel. I tutaj bardzo dobrze zrobiliśmy, że nie daliśmy strzałek, tylko Bartek rzucił bowlera, żeby skontrować tą beczkę. Z tej strony tu się nie dogadaliśmy i Bartek dał strzałki, a ja dałem tornado, bo ja myślałem, że on te strzałki za- chce zachować na Dart Goblina. Oj właśnie, teraz by się te strzałki przydały. Yy... No nie dogadaliśmy się po prostu. Yy, powinniśmy rzucić jednego spela, a nie dwa. Yy, no i teraz byliśmy już w tym momencie byliśmy bardzo trochę podirytowani, no bo kurczę, no słaby matchup to jest, bo już my nieraz to graliśmy i chyba nigdy nie wygraliśmy na baity. Dosłownie nigdy na te baity nie, nie wygraliśmy z double rakietą, bo też problemem największym jest tutaj rakieta, bo my jak rzucamy mm, lawkę od tyłu z czymś, no to przeciwnicy rzucają sobie rakietę po prostu, więc tutaj Bartek dał tą lawę wyżej, żeby nie zdążyli z rakietą i bardzo dobrze, bardzo dobrze zrobił, że nie dał jej nisko, bo by rzucili rakietę jak nic. Tutaj tornadem w końcu ja kontruję, bo Bartek strzałek nie ma. Zresztą strzałki trzeba zachować na Dart Goblina, których zresztą na ręce nie mamy, dopiero teraz mam strzałki, więc yy, wydaje mi się, że te strzałki rzucę, tak? Rzucę czy nie rzucę? Yy, nie, stwierdziłem, że rzucę Inferno Dragona, bo, yy, bo się nie opłaca. Okej, dopiero teraz. Tak, tak teraz, jak, jak tak teraz o tym myślę, to może to był błąd. Powinienem był te strzałki rzucić wcześniej. No mniejsza z tym. Tutaj w ogóle śmieszna sprawa, zobaczcie, Black Curse zamienia te szkielety od yy, tego, od, yy, Boże, jak on się nazywa, Skeleton Kinga, to one są takimi ducha, duszkami, jakby klonami, nie? W końcu aktywuje Kinga, który będzie bardzo przydatny, no ale już na tym etapie rozgrywki, zobaczcie, tysiąc czterysta H P z lewej strony. Dwie rakiety i to już jest po towerze, naprawdę. Ta y, rakieta jest tak potężnym spelem, to, to prawie zadaje siedemset H P, więc to jest dosłownie jeden log, dwie rakiety, chyba, jeśli dobrze liczę, i, i nie ma towera. Więc my w tym momencie już byliśmy przekonani, że to jest los i że spadniemy z tych trzy tysiące czterysta i trzeba będzie z powrotem to odbijać. Eee, więc tak od niechcenia już coś tam rzucaliśmy, jeszcze Dart Goblin na ewolucji, zaraz rakieta pewnie pójdzie w tą lawkę, nie pamiętam nawet. A nie, nawet nie rzucą chyba tej rakiety, bo stwier... A nie, rzucili. Mimo wszystko rzucili. No i zobaczcie, jedna rakieta, tutaj co prawda tego mm, Rune Gianta nie trafił tam, więc ten Rune Giant raz uderzył, no ale to się nic, to, to nie ma znaczenia, to, to, to jest, co to jest? W stosunku do tego, no zobaczcie, no przeciwnicy rzucają, spa, już nas spelują, nie, no ale nie poddajemy się, nie? Idzie Rune Giant z przodu, idzie lawka z przodu. Lawka co prawda zboostowana nie została, jeszcze z prawej strony w ogóle zobaczcie, sześćset H P, siedemset H P po obu stronach. A Luminary ma rakietę, więc wystarczy, że Luminary rzuca w tym momencie rakietę na jednego towera i, wy-, i przegrywamy gierkę, dosłownie.
I on rzuca tą rakietę, ale rakieta się okazuje, że zdaje za mało. osiemdziesiąt pięć H P. I to jest chyba log. I nie wiem, czy log i rage, albo log i curse. No w każdym razie coś muszą dorzucić jeszcze. I ten Inferno Dragon jest zboostowany. Oni rzucają tego Curse'a, ale Curse jest bardzo, bardzo powolny i zanim on tą wieżę dobije, to ten Inferno Dragon wieżę skasował i my to wygraliśmy jeszcze. To jest... Wiesz, w tym momencie, jak to wygraliśmy, to tak się wydarłem na cały regulator do Bartka. Mówię, że Bartek, kurwa. My nie mieliśmy absolutnie żadnego prawa tego wygrać. Najmniejszego nie mieliśmy yy, pozwolenia, żeby tego wygrać. No a wygraliśmy to mimo wszystko. I ja do niego mówię, że słuchaj, to jest znak od kogoś tam nad nami, wysoko, kto na, nad nami yy, sprawuje jakąś opiekę, nie, pilnuje nas, że to już jest koniec, że w tym momencie już zostawiamy i nie gramy dalej. Cieszymy się z tego, co mamy. W tamtym momencie, jak to wbiłem, to mieliśmy top siedemdziesiąt na świecie, ale to było w poniedziałek wiecz-, późnym wieczorem przed północą, a sezon kończył się dzisiaj o dziesiątej rano we wtorek. Więc jeszcze zostało około dwanaście godzin do końca, czyli pół dnia, nie? Pół doby. I byliśmy top siedemdziesiąt, mieliśmy miejsce na świecie, więc ja mówię do Bartka, że słuchaj, zostawiamy i rano wsta-, ustawiamy budziki na półtora godziny przed końcem sezonu i zdecydujemy, czy gramy dalej. No i wstajemy dzisiaj rano, patrzymy, mamy sto trzydzieste miejsce, została godzina do końca. I tak do dwu, fajnie by było mieć finish dwucyferkowy, tak, żeby mieć dwie cyferki, a nie trzy cyferki. No i ja mówię do Bartka, że słuchaj, może zagramy, a czy może zagramy? Sprawdziliśmy na początku jeszcze ranking, jak tam to wygląda. No i się okazało, że trzy gierki zabrakło do, w sensie trzy gierki brakuje do tego dwucyferkowego finiszu i to nawet nie byłby jakiś save dwucyferkowy, tylko to byłoby dziewięćdziesiąte miejsce, więc nie było wcale powiedziane, że my te dwu-, dwucyferkowy finish będziemy mieli, mimo tych trzech, zwycia-, z-, trzech wygranych, więc trzeba brać poprawkę, że cztery wygrane. Ja mówię, że słuchaj, mamy, została nam godzina i cztery wygrane do, do zdobycia. Jeśli przegramy jeden raz, no to, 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 to pięć wygranych nawet, więc to jest strasznie dużo gier do rozegrania, a które musielibyśmy wygrać z rzędu, to to jest bardzo znik-, w sensie szansa na to jest bardzo mała w top sto na świecie, tak, że to jest pięćdziesiąt najlepszych par na świecie i my mielibyśmy wygrać pięć gier z rzędu, a i tak zobaczcie, wygraliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć z rzędu. Więc to było tak mało prawdopodobne, że mówię, dobra Bartek, wiesz co, zostawiamy to w cholerę. Cieszymy się z tego, co mamy, jeszcze spadniemy z top sto, z top dwieście, będziemy po, poza top dwieście, a tak mamy przynajmniej jedynkę z przodu I jest git. I, i zostawiliśmy. I mamy dzień, tym sposobem sto czterdziesty czwarty, sto czterdziesty piąty finish, czyli tam siedemdziesiąta druga para najlepsza na świecie i pierwsza w Polsce. Jesteśmy mega zadowoleni i, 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 i no to był, no, to było coś niesamowitego. Także no zobaczymy, jak będzie następnym razem. Jeśli będzie teraz dwa na dwa znowu za jakiś czas, bo oni to, to chyba nie ma tak, że dwa na dwa jest co sezon, to chyba jakoś losowo wypuszczają deweloperzy, kiedy im się to podoba, zapowiadają to na Twitterze wcześniej. Więc jeśli będzie kolejny sezon dwa na dwa, to pewnie spróbujemy znowu razem, no bo świetnie nam poszło. I będziemy celować w już dwucyfrkowy finish, no bo poprawa tego badge'a na, nie wiem, chociażby sto dwudziesty, no już nas nie będzie satysfakcjonowała, no bo co to jest z kilka cyferek różnicy? My chcemy, żeby było tych cyferek po prostu mniej, <laughs> więc będziemy celować w dwie cyferki. No ale to z czasem. E, Na razie jest jak jest, jest super. E, Nasz pierwszy sezon razem, bo ja wcześniej nie grałem z Bartkiem. Poprzedni sezon grałem z Matthew, który dostał niestety bana e, na swoim koncie głównym za boostowanie innych ludzi i, i ten. <laughs> W związku z tym musiałem sobie szukać partnera. No i napisałem do Filipa, znaczy Filip w sumie napisał na grupie naszej kadrowiczów, bo razem gramy w reprezentacji Polski. Z nim dwa na dwa. Ja mówię, że słuchaj Bartek, nie mam, nie mam partnera, no bo Matthew bana dostał, to mogę z tobą zagrać. No i tak się zgadaliśmy i, gramy i graliśmy razem i, i na początku nam nie szło za dobrze. Nie, mieliśmy problem po pierwsze ze znalezieniem wspólnie deków, które będą dobre, a po drugie mieliśmy problem trochę z ogarnięciem naszych game stylów, bo ja grałem wcześniej z Matthew, a Matthew trochę inaczej gra niż Bartek i ciężko nam było się dogadać. Natomiast z czasem ewentualnie już się dogadaliśmy bardzo dobrze i jak widzicie, no, skutkowało to wynikiem bardzo, bardzo wysokim, więc jesteśmy mega, mega zadowoleni. No i dobra. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że mimo tego, że nie mogłem Wam nagrać na żywo naszych gierek, no bo niestety, ale ciężko jest na telefonie nagrać, na samym telefonie musiałbym podpiąć się do, pod komputer albo nagrać osobno, osobno na komputerze dźwięk z Discorda i później to zmontować, może coś takiego, no nie wiem, następnym razem pokminię w następnym sezonie dwa na dwa, ale na telefonie nie da się nagrać dźwięku jednocześnie z Discorda, jednocześnie dźwięku z gry i jednocześnie dźwięku z mojego mikrofonu. To są trzy, trzy źródła dźwięku i, i jest, no, to jest to, jest to ciężkie. Żadna aplikacja, z których pobierałem różnych kilka aplikacji, próbowałem i, i żadna tego nie umożliwia, więc niestety.
Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, zostawcie coś po sobie, jeśli się podobało. Taki luźny odcineczek pogadankowy, myślę, że do kawki z rana na, przed, przed pójściem do szkoły, czy przed gdzieś tam, albo wieczorem, jak już wrócicie, albo nie do szkoły, tylko do pracy, jak znalazł. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, heja!